Dziś gramy w Finlandię. Znaczy skoki narciarskie, ale w Finlandii. Jak widzicie, sobie trochę levelowałem i ulepszymy mojego goata. Na pewno to ulepszymy. To. I niech będzie to po prostu, żeby wydać. I jeszcze otworzymy Megaboxa. Bo zrobiłem quest. Wow, dwa gems. Nawet spoko. Dobra, to lepsze. Tak po prostu. Zaczynamy od takiej skoczni w miarę normalnej. No i widać różnicę chyba w locie, pięknie. Albo to po prostu łatwa skocznia. Zaraz się na większych przetestuję. Pięknie. I bomba jak dobrze. Nie to, że takie lądowanie to jeszcze za linię. Same dwudziestki. Taka dominacja genetyczna. No. I se luźno wylądowałem. No co kurwa? Win. I to z jaką przewagą? Pierwsze miejsce. Teraz mniejsza skocznia. I chyba trudniejsza. Co jest tak wysoko? To chyba spadnica. Ja pierdolę. W prawdziwym życiu to by sobie złamałby nogi ten skoczek. Oj, to było niebezpieczne. Przed linią, ale pierwsze. To pewnie dlatego, że dobre lądowanie.
No i dobry skok. No, bez problemów. Kurwa. Pierdolę. Nie mów, że mi się to nie zaliczy. O, zaliczyło się. Jeszcze mniejsza noc. Ja chcę dużą skocznię. No i znowu taka wpadnia. Na daleko! Jeszcze lądowanie, no, łatwiutko. Co? Co kurwa? Nie wiem, jak to się kliknęło w ogóle. Pokażę wam trik, którego się nauczyłem. Patrzcie, jak szybkie lądowanie. Ale się wyjebał. A i tak 12. No to nieźle. Dobrze, że nie ma kontuzji w tej grze. Za późno. Oj. No ale co jest? To jest za łatwa skocznia. Się nie da przegrać. A jednak da. Chociaż drugie miejsce to nie przegrana. No znowu za późno. No i znowu! Mam bota na lądowanie. Oj, ale przegrałem. O punkt! Kurwa! Jebany zakalec. Oj, tytaniczna skocznia. Takie, jakie lubię najbardziej. A długi najazd. O cholera. O cholera! Pięknie. Podoba mi się ta skocznia. Ale i tak drugie.
Oj, będzie lepiej. Będzie lepiej, ja już to widzę. Ja pierdolę. Kurwa, zajebiście. Aż przewróciłem butelkę z wrażenia. No, dominacja. Jeszcze lepiej to musi być. Oj, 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 oj. No, nie lepiej, ale zajebiście. Nota 400 punktów. Niesamowite. Znowu duża skocznia. 200 metrów może przekroczę. Zależy to od tego, jak wygląda. Oj, co tak nisko? Ale wznosi się. Ciekawa skocznia, tak się wznosi w górę. O, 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 co jest? Ale ja się utrzymałem ledwo. 24. Teraz muszę nadrobić. Oj, no, myślę, że nadrobię na 10 może. No, 11 strollowali mnie. Oj, tu jest rekord wysoki. Ta skocznia ledowa fajna taka. O cholera. Ciekawie, ciekawie się tu leci.
Tak słabo, oj chuj. Myślałem, że 220 będzie. A może to wina złego skoku. Lepiej. Jest lepiej. Chociaż trudno stwierdzić. 205. Lepiej. Od razu widać, że lepiej. Może na top 3 się załapie przy dobrym lądowaniu. Oj, ale wysoko! Nie! Nie! Jak ja tak poleciałem? Co się stało, że mnie tak wzniosło? Kurwa! Ja pierdolę. Podnieciło mnie to trochę. Czy taki comeback? No dobre warunki były pewnie. Znowu ciekawa skocznia. A tu się wysoko leci. No łatwo. Jak się tu lata tak daleko na tą zieloną linię? To jest pytanie. Jest! Trochę się rozkojarzyłem, ale teraz skoczę dalej. No poniosło nawet ładnie, ale dupy nie urywa. Fajnie level w górę. Znowu skocznia z dużym rekordem. I znowu przez tego Łukasza Kawałka. Pozdrawiam tego prosa. Chyba ta gra jest polska. Skoro to jest tyle polskich rekordów.
Siódme miejsce po takim chujowym skoku. Fajnie. To to wygram. No. I o to chodziło. Tu już luźno. A się nie pogniewam, jak będzie rekord. No chyba mój rekord. Zaraz się sprawdzi. Nie, krócej. Znowu ta reklama gówniana. Jeszcze Lahti. Kojarzę Lahti. Kurwa bug. Po co mi to pokazuje? Jak to od nowa. Nie obchodzi mnie ten domek pierdolony. No kurwa. Znowu. Jeszcze raz się ten domek pojawi. No! Ja pierdolę. Ale trudna skocznia albo słaby wiatr. Chyba słaby wiatr, bo widzę jak jest. Taki mocny. Oj, pięknie. Poprawa, poprawa sylwetki. Oho, ho, to będzie lepiej. Pięknie, cudownie. Poprawiłem się. Dwa razy. Pierdol się, domku. Nara, elo, pęd, chuj ci.